If you're feeling like I feel, running like I is a dance floor. And if you need a little hit in your face, that's what I'm here for. If you're chilling in the dark and you're looking through a telescope, ooh, you will see me sipping on the soul of a new hope. So burn it down! Burn it down! So burn it down! Burn it down! Yeah! So burn it down! Burn it down!
Przede wszystkim widać było kolektyw i w obronie, i w ataku, dobre, składne akcje, dużo wyprowadzonych kontrataków i to podejrzewam, że to demobilizowało zawodnika, zdobyliśmy takie łatwe bramki. No, tym bardziej cieszymy się, że dwa punkty zostają w Gdańsku. Tutaj walczymy o bardzo, bardzo, bardzo wysoki cel i muszę dać siebie wszystko, żeby ten cel osiągnąć.
Come on! Yeah! If you're feeling like I feel, throw your fist through the ceiling. Some people call it crazy, well I call it healing. If you need love, turn around to the helicopter. If you're sick, baby girl, I will love to be a doctor.
Przegraliśmy niestety piątką, ale nie podłożyliśmy się, walczyliśmy do końca, tak jak jesteśmy nauczeni grać do końca. No i uważam, że widowisko było ok, my pokazaliśmy się też z dobrej strony, a mecz mógł się podobać zgromadzonej tutaj publiczności.
Było parę pozytywów, było parę negatywów. No, mecz jak mecz. Przygotowywaliśmy się do niego cały tydzień. Wygraliśmy, wynik jest jaki jest, no mógłby być większy oczywiście, większą różnicą bramek. No ale tak jak mówimy, no cieszymy się z dwóch punktów, to na pewno i to bardzo, bo no, mecz z SMS-em znowu był bardzo ciężki.
Oczywiście do poprawy jest parę rzeczy, ale jesteśmy zadowoleni.
And if you need a little hit in your face, that's what I'm here for. If you're chilling in the dark and you're looking through a telescope, you will see me sipping on the soul of a new hope. So burn it down! Burn it down! So burn it down! Burn it down! Yeah! So burn it down! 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 Come on! Yeah! If you're feeling like I feel, throw your fist through the ceiling. Some people call it crazy, well I call it healing. If you need love, turn around to the helicopter.
Ja jestem zawsze zadowolony, jak wygrywamy i tydzień temu byłem zadowolony i dzisiaj jestem zadowolony. Aczkolwiek no, zdajemy sobie sprawę z paru rzeczy, które musimy jeszcze poprawić i będziemy nad tym pracowali cały czas, żeby ta gra nasza wyglądała jeszcze lepiej. Także zrobimy wszystko, żeby się rozwijać. A dzisiaj to też szczególny dzień, bo tutaj musimy złożyć gratulacje naszemu Jackowi Sulejowi. Dzisiaj akurat nie wystąpił, ale został tatą, także też fajny prezent dla niego.
Looking through a window made of time, would you have the courage not to lie? Looking down the barrel of today, would that make you turn around and stay? Looking through a window made of time, would you have the courage not to lie? Down, burn it down, hey, burn it down, burn it down, so burn it down, burn it down, baby, burn it, burn it down, burn it down, burn it down, baby, burn it, burn it down, burn it down, burn it down, baby, burn it, burn it down, burn it down, burn it down, baby, burn it, burn it down, burn it down, burn it down, so burn it down, burn it down, so burn it down, burn it down, baby, burn it, burn it down, burn it down, burn it down, baby, burn it, burn it down, burn it down, burn it down, baby, burn it, burn it down, burn it down, burn it down, baby, burn it, burn it down, so burn it down.